Za darmo.
Ale to widzowie będzie już na wiosnę. Ej, kurwo!
Nawet cię nie kapnął.
Kieszonkowie! Big pocket!
Big pocket! Panowie, pierwsza drużyna niech sobie wybierze pierwszego, wy sobie zaraz wybierzecie.
Dobra, ty nie pokazujesz, Angol. Ty jesteś dobry w pokazywaniu. Ja? Ale ja się czuję, dobra, ja się czuję pewnie w pokazywaniu.
No to dawaj ty.
Tak?
No.
Mogę to wziąć.
Dawaj ty.
Tak, mogę to wziąć, mogę to wziąć na bary, no.
Ciało przekażesz
Ja mogę
Ty lepiej, ja też bym chciał pokazywać, ale...
Ja bym dał mu go... Nie, jak on pokazuje?
Dobra.
Ogólnie, kurwa, ale ja dobrze zgaduję, mam też szczęście.
Nie, ja bym dał mu pokazywać. Jak się...
Przypomnij sobie, jak graliśmy tu kiedyś. Ja ogólnie dla dobra drużyny lepiej, żebym zgadywał.
To ja
A nie lepiej, żeby Bandura pokazywał?
Tak jest najlepiej, bo będziemy dobrze zgadywać. Dobra. A ty będziesz dobrze pokazywać.
No dobra. I wprowadźmy zasadę, że pokazujący ma jednego skipa tylko. Że jeśli długo nie zgadują hasła, to może jedno wyrzucić i podebrać sobie inne. Dobra. Tu są hasła.
Tylko jednego?
Nie ma mówienia.
Może być przedmiot, może być czynność.
Ale nie ma powiedzeń, jakichś rzeczy odmieniać czas, że na przykład kurczę Brzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
No bez kitu.
Umówmy zasadę, że jak będą powiedzenia, to skipuj to od razu, bo to zabiera tyle czasu.
Masz jeden skip.
Ale to jeden, to kurwa jedno od razu skipujmy, żeby się nie
No dobra, to u was.